Dawno nic nie było nagrywane, bo nie było czasu nagrywać. Tyle się działo, że nie było jak o tym mówić. A co się działo? Kliniki Imopeksis koszykarskie zakończone. Podsumowanie będzie krótkie. Dwa razy lepsza organizacja, dwa razy lepsi trenerzy, dwa razy więcej trenerów, dwa razy więcej uczestników, dwa razy więcej wniosków do dalszego rozwoju i tak dalej. No, kawał roboty, która... No, wielu sobie nie zdaje sprawy, jak to jest to wszystko dopiąć na poziomie organizacji, opieki i jakości trenerskiej. No ale dajemy radę, niezmiennie dajemy radę. Kolejne zapisy na kliniki w marcu, także śledźcie naszą stronę imopeksis.pl. Druga rzecz to za tydzień już będziemy po klinice, mikroklinice w Tychach. Tam 40 dzieciaków z kadr, 40 trenerów ponad chcących zdobyć doświadczenie w metodzie Imopeksis. Część trenerów otrzyma już licencję D piłki nożnej. No masa, masa pracy, wyzwań i cieszy przede wszystkim fakt, że takie dobre rzeczy się dzieją. Cieszy też fakt naszej platformy edukacyjnej i jej szerokiej popularności, którą nabywa. Wiem, że ludzie oglądają filmy, co zaskakujące, w całości. Średnio 84% materiałów jest obejrzanych do końca. To jest rewelacyjny wynik. Mamy chyba około 6 tysięcy już użytkowników na tej platformie. Ona jest darmowa i długo jeszcze będzie, także logujcie się i łączmy się w tym wszystkim. No ale tu najfajniejsze są nagrody w postaci komentarzy rodziców czy prywatnych wiadomości, w których piszą, że cały czas szukali takiego wzorca postępowania ze swoim dzieckiem i znajdują, i efekty są 100% lepsze niż do tej pory, także to dużo świadczy, a dla nas jest to nagroda przede wszystkim, żeby dalej rozważać, dalej szukać, dalej zdobywać nowe umiejętności w kształtowaniu dzieciaków. Szkolenia. Szkoleń jest cała masa. Praktycznie w całej Polsce ludzie się odzywają, że chcą wejść w metodę Imopeksis, czy to przekonywać rodziców, czy bezpośrednio w proces szkolenia. To też pokazuje, jaki wpływ wywieramy tą metodą w komunikacji i w samym sposobie pracy treningowej. No fajnie, że umowy będą takie jak W piłce nożnej się stosuje na licencję, także kto będzie chciał pracować w metodzie Imopeksis, będzie potrzebował takiej umowy i licencji, po to, żeby uzyskać wsparcie całkowicie, nie po to, żeby nie wiem, jakieś swoje interesy na tym załatwiać, tylko po to, żeby był w opiece i przede wszystkim wymagał od siebie, bo tu się nie da trochę tak, trochę tak. Tu albo się wchodzi w Imopeksis i wszystko działa, albo się dalej udaje, że ja umiem, a metoda jest zła. A to tak naprawdę pytanie do każdego trenera tu zadajemy, czy metoda jest zła, czy ty jej nie umiesz prowadzić. No ale wszystkiego trzeba się nauczyć. My ją rozwijamy od 10 lat i to jest kawał pracy, kawał pracy włożonej i wszystkiego trzeba się nauczyć i tutaj, żeby wywierać wpływ dydaktyczny, też trzeba się tego nauczyć. Co dalej? No kolejne plany, praktycznie codziennie jakieś wydarzenie. Bielsko-Biała, Tychy, Bieruń, kolejny tydzień, następne rzeczy do zrobienia. Jest tego cała masa, dobrze, że pogoda dopisuje, dobrze, że zdrowie dopisuje i tego sobie i wszystkim życzę. Podręcznik Dziennik Młodych Talentów w koszykówce, czyli edukacja sportowa w aspekcie nauczania koszykówki ze wsparciem psychopedagogicznym. Za chwilę drugie wydanie, w sensie kolejna publikacja, nie drugie wydanie, bo tu koszykówka i tak wymaga rozszerzenia, ale piłka nożna za chwilę doczeka się swojej wersji i to też będzie prawdziwa bomba. Myślę, że w tym roku z 4-5 podręczników uda się do przestrzeni sportowej czy edukacyjnej oddać i to jest duża sprawa. Duża sprawa, bo to nie jest łatwo. To wymaga nakładu pracy, czasu, poświęcenia wielu ludzi, żeby to wszystko dokonać. No i oczywiście środków. Dziękuję tym, którzy nas wspierają darowiznami. Jest naprawdę fajna grupa osób, które pomaga nam bardzo. No i jeżeli ktoś jeszcze chciałby się dołączyć, to jak najbardziej zapraszamy i wdzięczność za to, bo dzięki Wam możemy realizować piękne rzeczy i dalej je przekazywać w ręce kolejnych, kolejnych tutaj trenerów, nauczycieli i rodziców. Będę się niedługo odzywał. Pozdrawiam wszystkich. Pięknego czasu dla Was. Tomek Wilczewski, cześć.